Popatrzcie, jak kwitnie nazizm na Ukrainie. To młode pokolenie Ukraińców, którzy pokazują gest zamawiania pięciu piw. W Polsce kojarzy nam się to z najgorszym gównem, jakie przytrafiło się nam jako narodowi, czyli nazizm niemiecki. Ale dla naszych braci, dzięki którym nie spadają nam bomby na głowę, nazizm jest czymś naturalnym, pożądanym, wychwalanym, uwielbianym i kultywowanym, jak widać na załączonym obrazku.